Cześć, Przymierze Miłosierdzia Rodzina, Gosia i Bartek Czerwińscy.
Cześć.
Dzisiaj chcemy pójść dalej, dalej w, w naszych rozważaniach o jedności i szukaniu, szukaniu czym jest jedność. Zastanawiamy się, co stanowi ten problem, że trudno nam jest powiedzieć, ok, jestem cały do drugiego, cały twój, żyję po to, żebyś ty była szczęśliwa. Chcę, nie chcę zachowywać w sobie żadnego fragmentu. Chcę rzeczywiście być z tobą jedno. I w takich rozważaniach, nawet ostatnio czytając dzieciom opowieści biblijne na w dobranoc, to co mnie dotknęło, to grzech pierworodny i sytuacja, która się wydarzyła tuż po, po tym grzechu, czyli tuż po zerwaniu jabłka. Pierwsze, co zrobił Adam i Ewa, to spostrzeżenie, że, że są nadzy. To, to jest to, że Adam zaczął się wstydzić Ewy, a Ewa Adama. I myślę, że to jest rzeczywiście ten pierwszy punkt, dlaczego tak naprawdę ciężko nam być jedno. To jest grzech. Grzech i owoc tego grzechu, ten wstyd, który się pojawia między, między nimi. Jeżeli popatrzymy, czym jest wstyd, jak ja na to patrzę, w sensie to, co mnie dotknęło, to jest przede wszystkim lęk przed drugą osobą. To jest takie uczucie, które nas pcha do tego, żeby się obronić, żeby schować się.
Żeby ochronić siebie, nie?
Mhm.
Że wstyd ma taką funkcję, żeby siebie zasłonić, siebie ochronić.
Tak. I rzeczywiście to jest to uczucie, które pojawia się w człowieku jako pierwszy owoc grzechu. Że też ten wstyd jest właśnie między dwojgiem osób, a nie między jedną osobą bez relacji. Nie? Ten wstyd się pojawia jakby w tej relacji względem na to, co druga osoba powie. I myślę, że to jest właśnie ten pierwszy punkt, który burzy ten plan o, o miłości, którą, którą Pan Bóg dla nas przygotował. Ten plan też, jak małżeństwo mogłoby stanowić piękny dar. To jest też ten, ten, ten grzech, który, który burzy tak naprawdę piękno, które małżeństwo może, może przynieść. I to jest jakby ten, ta myśl, którą chciałem się z wami dzisiaj podzielić, że tak jak przez ostatnie tygodnie rozmawialiśmy dużo o miłości, miłości Boga do nas, która nas uskrzydla, która pozwala nam być razem, potem o tej miłości, która już jest między nami w małżeństwie, tak teraz widzę, że ten grzech jest tym punktem, który nie pozwala nam odkrywać w pełni daru, który, który dostaliśmy wraz, wraz z sakramentem małżeństwa.
I co, co w takim razie?
<laughs> Takim lekarstwem na ten grzech właśnie i na, to, na to, ten rozłam taki, który jest między nami, może być, jest dla nas trwanie w łasce uświęcającej, czyli dbanie o regularną spowiedź i o to, żebyśmy mieli taką właśnie dyspozycję serca swojego na miłość, nie? Na miłość, którą dostajemy od Pana Boga i też na te, właśnie wtedy na dzielenie się tą miłością też z drugą osobą. I też widzimy, że wartością u nas jest to, żeby do tej spowiedzi chodzić mniej więcej w równym czasie. Ponieważ jeżeli jedna osoba ma tą dyspozycję, a druga nie ma, <laughs> no to, no to wtedy też jakby trudno się skomunikować i trudno się porozumieć. Też mamy takie doświadczenie właśnie, kiedy już, nie wiem, jakiś czas mija bez spowiedzi i, i po prostu tych takich nawet grzechów poprzednich się nagromadzi w nas, to, to coraz trudniej się porozumieć i coraz więcej jest takich sytuacji stresujących, spinających, takich, gdzie jest większa dyspozycja właśnie na jakąś kłótnię, na, na jakieś niedogadania i, i my wtedy to już wiemy, że oho, że to już jest czas, że już trzeba jakby się właśnie udać do spowiedzi.
Mhm.
No i jakby widzimy, że, że nam jest łatwiej, kiedy, kiedy te spowiedzi mamy mniej więcej w równym czasie.
I walka o tą łaskę, myślę, że ma, teraz widzę, takie ma dwa wymiary przynajmniej dla mnie, że z jednej strony jest to, że jeżeli ja wiem, że jakby mój współmałżonek jakby ma mocne, osadzone wartości, jakby wiem, czym on się kieruje. I wiem, że Gosia, to nie jest tak, że to są wartości, które tam, wiecie, trzeba się zachowywać, kodeks po prostu karny i jedziemy. Bo to nie jest to, czyli rzeczywiście to, że jakby Gosia chce żyć tymi przykazaniami, chce żyć przede wszystkim przykazaniami miłości, to jest następstwo relacji, którą ma z Bogiem. I ja mogę być spokojny. Mogę być spokojny o tyle, że wiem, że cokolwiek się nie będzie działo, ona się będzie starać. Nawet jeżeli będzie upadać i co jest normalne, to i tak ja wiem, że nie zrobi jakby mi krzywdy celowo, nie? Nie, nie będzie zła robić celowo i specjalnie. I to jest wielka ulga, nie? Ja w takiej sytuacji jestem w stanie rzeczywiście jej zaufać, powierzyć jej swoje największe słabości, największe trudności. Och, tam jeżeli coś słyszycie, to tam nasze dzieci powierzają nam właśnie <laughs> największe słabości.
I wtedy ta relacja rzeczywiście może być budowana na jedności, nie? Bo ja się otwieram, żeby w pełni Ciebie przyjąć i w pełni siebie oddać. To jest jedna strona taka yy, psychiczna, można powiedzieć, psychologiczna, czyli jestem w stanie zaufać po prostu, tak yy, myśląc o tym decyzyjnie, nie? Ale z drugiej strony to jest tak, między nami jest ta łaska duchowa i rzeczywistość duchowa. Tak naprawdę, jeżeli ktoś trwa w grzechu, no to jakby też czytamy w Piśmie Świętym, no owocem tego jest śmierć, tak? I to jest ta osoba, która wnosi tą śmierć, brak życia do małżeństwa i przez to, tak jak Duch Święty jest nazywany tą miłością między ojcem a synem, tak? I on tam się kręci cały czas między nimi, tak samo działanie Ducha Świętego w naszym małżeństwie, czy w ogóle w małżeństwie polega na tym właśnie, na tym samym praktycznie, nie? Czyli jest tą miłością, kręci się między nami jako ta miłość między nami.
Że on się kręci.
W momencie, jeżeli ktoś nie jest w łasce, nie jest w stanie go przyjąć, ma zamknięte serce, zatwardziałe, ta łaska nie płynie. Stajemy się wtedy tylko oparci na naszym ciele, które jest słabe, egoistyczne.
Słabe.
Mówię o tym wszystkim, nie o całym ciele, ciele, czyli ręka, noga i w ogóle, które jest piękne, nie, ale mówię o całej naszej takiej e, e, sferze czysto ludzkiej, bez tego e, tchnienia ducha. I to jest trudne. Ja pamiętam, teraz mi się przypomniało takie świadectwo. Mieliśmy sytuację jako wstawiennicy w Warszawie, to wiele lat temu już było, że przyszło małżeństwo do nas, bo miało problem z dzieckiem. Dziecko było jakieś maluch, to był, pamiętam, chyba z trzy cztery lata, ale że łapie ataki furii, niespodziewane, nie zrozumieli, o co chodzi, co, co dzieje i, i nie umieli sobie poradzić. Przyszli z prośbą o, o pomoc w modlitwie. Myśmy zaczęli się modlić za to dziecko, jak dobrze pamiętam, tak mi się wydaje.
Mhm, tak, modliliśmy się za dziecko.
I, i tak, i dziecko się, no nie było jakby problemu z tego, przynajmniej tych poznań, które mieliśmy, ale poznanie, które było podstawowe i najważniejsze, to jest to, że ojciec jest zanurzony w grzechu, to pamiętam w pornografii. Yy, I pamiętam, że go jeszcze tam wzięliśmy na bok i mówiliśmy, że wydaje nam się, że to jest to, przynajmniej tak widzimy na modlitwie, źródło.
Źródło, nie?
On mówi, siedzę w tym, ale uważam, że to nie ma wpływu na naszą rodzinę, nie? Ta modlitwa pokazała, że ma, nie? Niestety nie mam tu happy endu, nie powiem tak, potem się nawrócił i dziecko się uspokoiło. Nie wiemy tego, to jest gdzieś już poza nami. Nie, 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 nie mieliśmy jakby dalszej możliwości ciągu towarzyszenia.
Ale to, to Bartek próbuje pokazać, że to jakby nie ma, to nie jest tak, że twój grzech nie będzie miał wpływu na twoją rodzinę.
Mhm.
Zawsze będzie go miał. I też yy, jeszcze wracając do tej spowiedzi, to też co, co jakby daje spowiedź tak realnie, konkretnie, to jest to, że kiedy ja doświadczam przebaczenia od Boga, doświadczam przebaczenia, to ja łatwiej mi jest dawać to przebaczenie drugiemu. A żyjąc w małżeństwie, naprawdę no my nieustannie sobie musimy przebaczać, jakby, znaczy musimy i chcemy, nie? Zaproszeni jesteśmy do tego, że
Nieustannie jesteśmy zapraszani. <laughs>
<laughs> Tak. I że, i że to przebaczenie jest po prostu, no, no w kółko się dzieje, dzieje, nie? I kiedy właśnie, kiedy doświadczamy sami tego przebaczenia, że jesteśmy przyjmowani i z miłością, to też jakby y, daje nam większą możliwość przebaczenia dru- temu drugiemu, który jest obok, nie?
Więc dzisiaj myślę tyle. Więc yy, naszym, naszą największą tajemnicę i sekret wam właśnie zdradziliśmy, jakby na czym budujemy, jak jesteśmy siedem lat małżeństwem. Nie pamiętam, oprócz tych covidowych, ale nie <laughs> pamiętam niedzieli, w której nie byliśmy razem u komunii, nie? No jak przyszła pandemia, to byliśmy razem przed internetem, nie? W, na mszach. Ale rzeczywiście to trwanie w tej łasce jest czymś, co pozwala nam trwać i ze sobą, i w miłości, i, i w jedności.
I w jedności.
Nie? Amen. Myślę, Panie Boże, proszę Cię, żebyś, czy prosimy Cię, żebyś mm, przychodził do wszystkich małżeństw, w szczególności tych, które to słuchają, do wszystkich naszych znajomych małżeństw, żebyś pokazywał to, że Ty jesteś drogą i życiem, że rzeczywiście idąc do Ciebie i za Tobą, otwierając swoje serce na to, jak Ty chcesz nas prowadzić, na, też na Twoje przykazania, na Twoje prowadzenie, prosząc Cię o wybaczenie, my rzeczywiście możemy wtedy doświadczać Twojej miłości, cudów Twojego wsparcia. I proszę Cię, żeby to stało się faktem, żebyśmy wszyscy zapragnęli też w tym czasie przygotowania do, do świąt Twojego przyjścia na świat. Żebyśmy w tym czasie zapragnęli oczyścić swoje serce, być wiernym Tobie, uwrażliwić swoje sumienia, trwać w tej czystości serca, żebyśmy mogli jako małżeństwa Ciebie zobaczyć i, i zobaczyć Ciebie między nami. I, i zapraszam Cię do tych wszystkich małżeństw, bądź z nami, bo potrzebujemy Ciebie.
Amen.
Maryjo, Matko Pięknej Miłości.
Módl się za nami.
Amen. Pa. <laughs>
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.